Twórcy gier nigdy nie byli kreatywni. Realnie mało kto jest zdolny do zbliżenia się do kreatywności absolutnej. I to nie jest problem współczesnych czasów i obecnie wychodzących gier, ale po kolei. Spróbujcie wymienić chociaż jedną grę aspirującą do miana dzieła kreatywnie absolutnego. To znaczy takiego, który nie bazuje na wcześniej wytworzonych ideach, koncepcjach i mechanikach. Na starcie odpadają od razu gry AAA, które są często reskinami znanych rozwiązań i mechanik, takich jak na przykład w ogóle cały system Ubi gier czy interaktywnych filmów Rockstara. Ale z grami indie lub niezależnymi nie jest lepiej. Factorio jest luźno oparte na procesach produkcyjnych od wydobycia poprzez przetwórstwo na produkcji gotowych wyrobów kończąc z domieszką logistyki. City buildery są zwyczajnie oparte na budowaniu miasta. Wszelakiej maści symulatory dosłownie próbują odtworzyć konkretne zawody w growym stylu. Gry RPG oparte są często na papierowych wersjach lub w mniejszym lub większym stopniu na nich bazują. Gry fabularne pokroju Wiedźmina, Disco Elysium czy czegokolwiek innego bazują na wcześniej wytworzonych elementach, schematach ze świata filmu, które wykorzystują do budowania narracji. Natomiast gry sportowe to dosłownie przełożenie boiska na wirtualne boisko. Przykładów można by było wymieniać i wymieniać i zawsze znajdzie się jakiś punkt odniesienia do czegoś, co już zostało stworzone. Ale czy to coś złego? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, cofnijmy się do tego, czym jest kreatywność i co oznacza kreatywność absolutna. A kreatywność, jak sama nazwa wskazuje, jest to sztuka tworzenia, wytwarzania czegoś z niczego, w szczególności w kontekście absolutnym. Tak, żeby wam to zobrazować. Mam tutaj profesjonalny wykresik w Paincie, który przedstawia rozkład populacji w stosunku do kreatywności absolutnej. Jak widzicie, nie zaczyna się od zera, ponieważ teoretycznie jest pewna część populacji, która zupełnie nie jest zdolna do kreatywnego myślenia. Natomiast raczej większość z nas w jakimś większym lub mniejszym stopniu jest w stanie na coś wpaść, wymyślić. Tylko czy to będzie kreatywność absolutna? No niekoniecznie, bo kreatywność absolutna to jest stworzenie czegoś, czego jeszcze nie było w oparciu o czegoś, czego zupełnie nie ma. To znaczy zupełnie stworzenie czegoś w pełni autorskiego, nieopartego na istniejących już elementach. Generalnie mam wrażenie, że raczej nikomu nie uda się czegoś takiego stworzyć. Albo są to po prostu jednostki wybitne, do których najprawdopodobniej nikt z nas tu zebranych się nie zalicza. Natomiast tutaj na spektrum kreatywności, wiadomo, są po prostu ludzie, w cudzysłowie, normalni, którzy to łączą znane i istniejące już elementy, mechaniki pojedyncze w nowe rozwiązania. Czy to, dajmy na to, tyczy się to durnego przepisu kucharskiego, czy na przykład gier, w których ktoś eksperymentuje z formułą, łącząc ze sobą z pozoru nie nadające się do połączenia elementy. Jak to ma miejsce na przykład w Souls-like'ach i tym, jak Miyazaki co część Dark Soulsów kombinuje z systemem leczenia. Tak więc, jak widzicie, raczej kreatywności absolutnej nikt nie osiągnie. Natomiast pytanie, czy jest w tym coś złego? No, raczej nie. No, zwyczajnie to przedstawia to, jak człowiek myśli i jak łączy fakty. Jest to zwyczajnie stan istniejący. Ale o ironio, najbliżej kreatywności absolutnej jest sztuka nowoczesna, którą raczej mało kto rozumie czy docenia. Zresztą sam zaliczam się do osób, które najczęściej średnio ogarniają, co rzekomo ma przedstawiać. Ale w zasadzie dlaczego tak jest? No a jest tak dlatego, że sztuka nowoczesna wyłamuje się ze schematów, przez co jest ją strasznie ciężko sklasyfikować, a to oznacza, że zwyczajnie dla ogółu odbiorców raczej nie jest czymś ładnym, bo nie dostrzega się w tym piękna, zrozumienia, schematów, które ludzki mózg zwyczajnie uwielbia. Ale czy to oznacza, że gry powinny być ciągle takie same, bo mają już utarte schematy i ponoć ludzie to lubią? No niekoniecznie, bo to by oznaczało, że szczytem gamingu jest z części na część seria Assassin's Creed, a jednak tak nie jest. A oznacza to mniej więcej tyle, że ludzie lubią poszczególne elementy, ale i również zabawy nimi, zmiany, mniejsze lub większe. I zresztą to najprawdopodobniej jest gwóźdź do trumny serii o skrytobójcach, że zbyt często wychodzą gry pisane w ten sam sposób, oparte na tym samym działaniu, bez chwili wytchnięcia dla graczy. A przez to, że pewne formuły gier są częściej wykorzystywane, pewne schematy tego, jak gry powinny wyglądać, są częściej powielane, tak gracze są zwyczajnie tym przesyceni, przez co teoretycznie ten poziom, którego wymagają od gier, rośnie, co zresztą jest bardzo dobre, no bo jakby nie patrzeć, gry raczej powinny być coraz lepsze, tak samo jak wszystko inne, a niekoniecznie, że powinny stać w miejscu, bo tak. No i właśnie, i zamiast stać w miejscu, zamiast korzystać z tych samych utartych schematów, gry powinny co rusz eksperymentować, chociaż wiadomo, w dalszym ciągu w granicach tolerancji. No bo raczej gdybyśmy nagle od Rockstara dostali grę 2D opartą na, nie wiem, dajmy na to pieczeniu ciast, to raczej większość osób byłoby zawiedziona, ponieważ nie tego się spodziewała. Zresztą dodatkowym problemem, który to tworzy, jest to, że obecnie często twórcy gier Wstawiają elementy gry, niekoniecznie rozumiejąc ich znaczenie i zastosowanie. Przykładem zresztą może być Mass Effect Andromeda z bezsensowną eksploracją planet, która zostały wypaczona względem pierwowzoru lub systemem decyzji. To znaczy, jak w pierwotnej trylogii system eksploracji miał nam dawać zastrzyki dopaminy przy okazji zbierania co rusz nowych zasobów do ulepszenia, w późniejszych częściach również zarządzania paliwem, tak w Andromedzie w zasadzie głównie opierał się na ładnych widoczkach, które gracz mógł oglądać i zabrakło tam w ogóle jakiejkolwiek warstwy gameplayowej. I to było zupełne niezrozumienie tego, co gracze w tym lubili i próba zmieniania czegoś, co działało. Jeśli chodzi o podejmowanie decyzji, to tak samo. Były mikrofabuły w pierwotnej trylogii, które toczyły się mniej lub bardziej inaczej, a zostały zupełnie wypaczone i zidiocone w Andromedzie, gdzie wybory przestały mieć jakiekolwiek znaczenie. Także, czy to oznacza, że kreatywność sama w sobie jest zła i czy twórcy gier nigdy nie byli kreatywni? Jeśli chodzi o kreatywność absolutną, zapewne nigdy, ale jeśli chodzi o ogólny poziom kreatywności, no to zapewne z roku na rok z lekka spada przez to, że się stają coraz bardziej wygodni. I gracze też różnie mają z narzekaniem, to znaczy z jednej strony tyle mówiło się o najnowszym Asasynie, że jest to w zasadzie kalka tego samego, a jednak te 2 miliony już się sprzedały. No i cóż, dajcie znać, co sądzicie o takim formacie w moim wykonaniu. Czy wierzycie w istnienie kreatywności absolutnej, czy w ogóle zgadzacie się z tą tezą, czy nie? Jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć, cześć.